Rok był 1984. Suwałki, niewielkie miasto na północnym wschodzie Polski, żyło swoim zwyczajnym rytmem. Ludzie chodzili do pracy, dzieci do szkół, a komunistyczne władze pilnowały porządku tak, jak robiły to od dziesięcioleci. W centrum miasta stała stara biblioteka, budynek z czerwonej cegły pamiętający jeszcze czasy przedwojenne. To właśnie tam pracowała pani Halina Kowalczyk, bibliotekarka z 20-letnim stażem, kobieta metodyczna i oddana swoim obowiązkom. Miała 47 lat, nosiła okulary w ciemnej oprawce i zawsze upinała włosy w kok. Każdego dnia o 8 rano otwierała drzwi biblioteki, a o 17 zamykała je z precyzją zegara. Znała każdą półkę, każdą książkę, każdy kąt tego miejsca. Albo przynajmniej tak myślała. Pewnego marcowego popołudnia, kiedy słońce ledwo przeświecało przez szare chmury, a śnieg z zimy jeszcze nie całkiem ustąpił, Halina dostała polecenie od dyrektora. Miała przeprowadzić generalny remanent magazynu w piwnicy. Był to zadanie, którego nikt nie lubił. Piwnica była wilgotna, słabo oświetlona i pełna starych dokumentów, które nikt nie przeglądał od lat. Ale Halina była posłuszna. Wzięła notes, długopis i latarkę, po czym zeszła po stromych, drewnianych schodach w dół. Piwnica pachniała stęchlizną i zapomnieniem. Regały pełne były zakurzonych ksiąg, starych gazet i dokumentów administracyjnych z minionych dekad. Halina zaczęła od lewej strony, systematycznie sprawdzając każdą półkę, notując tytuły i stan zachowania. Godziny mijały powoli. Po 3 dniach dotarła do najdalszego kąta piwnicy, tam gdzie światło z żarówki ledwo docierało. Za starą szafą metalową, która prawdopodobnie nie była ruszana od dekady, zauważyła wąską szczelinę. Odsunęła szafę z trudem. Za nią była mała wnęka w ścianie, a w niej stało kilka pudełek. Otworzyła pierwsze z nich. W środku znajdowały się stare karty biblioteczne, formularze i rejestry. Nic nadzwyczajnego. Ale w trzecim pudełku na samym dnie znalazła coś innego. Była to czarna, gruba księga w twardej oprawie. Na okładce żadnego tytułu, tylko wytłoczona data 1979, 1983. Halina otworzyła książkę. To był rejestr wypożyczeń, ale niezwykły. Strony były wypełnione ręcznym pismem, a każdy wpis zawierał nazwisko, adres, numer identyfikacyjny i tytuł książki.
Nic w tym dziwnego, gdyby nie fakt, że większość tytułów brzmiała bardzo osobliwie. Halina usiadła na starym drewnianym krześle i zaczęła przeglądać wpisy. Pierwszy z brzegu Jan Wójcik, ulica Kościuszki 12, wypożyczył w styczniu 1980 roku książkę zatytułowaną Metody samokrytyki dla członków partii. Kolejny, Maria Dąbrowska, ulica Noniewicza 8, luty tego samego roku, przewodnik po ideologii marksistowskiej dla nauczycieli. Im dalej czytała, tym bardziej zdumiewające stawały się tytuły. Psychologia posłuszeństwa w systemie kolektywnym, techniki monitorowania postaw społecznych, edukacja przez kontrolę. Halina poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. To nie były zwykłe książki, to nie były pozycje, które kiedykolwiek widziała na regałach biblioteki. Sprawdziła daty ponownie. Wszystkie wpisy pochodziły z lat 1979 do 1983. Minął już rok od ostatniego wpisu. Dlaczego ktoś ukrył tę księgę? Dlaczego była schowana za szafą w najciemniejszym kącie piwnicy? Halina wróciła do swojego biurka na górze. Była zdezorientowana. Wiedziała, że powinna zgłosić swoje znalezisko dyrektorowi, ale coś ją powstrzymywało. Może instynkt, może ciekawość, a może niepokój. Postanowiła najpierw sprawdzić kilka nazwisk z księgi. Wzięła pierwszy wpis. Jan Wójcik z ulicy Kościuszki 12. Znała tę ulicę, była niedaleko centrum. Następnego dnia po pracy wybrała się tam. Dom numer 12 był starym budynkiem z szarą fasadą. Zapukała do drzwi. Otworzył jej starszy mężczyzna, może po sześćdziesiątce, z siwymi włosami i zmęczonym wyrazem twarzy. Halina przedstawiła się jako bibliotekarka prowadząca badania archiwalne. Zapytała, czy zna Jana Wójcika. Mężczyzna zmarszczył brwi. Powiedział, że Jan Wójcik to był jego brat. Zmarł 3 lata temu. Halina poczuła dreszcz. Zapytała, jak zmarł. Mężczyzna westchnął i powiedział, że to była dziwna historia. Jan pracował jako nauczyciel w liceum. W 1980 roku zaczął się zmieniać. Stawał się coraz bardziej zamknięty w sobie, nerwowy, bał się czegoś. Mówił, że ktoś go obserwuje, że jego życie nie jest jego własne. Rodzina myślała, że to przemęczenie, ale w 81 roku po prostu zniknął na kilka tygodni. Gdy wrócił, był innym człowiekiem. Milczący, posłuszny, jakby ktoś wymazał mu osobowość.
Rok później miał wypadek samochodowy. Oficjalnie to była tragiczna pomyłka, ale rodzina nigdy w to nie uwierzyła. Halina podziękowała i wyszła, czując, jak niepokój rośnie w jej piersi. Postanowiła sprawdzić kolejne nazwisko. Maria Dąbrowska z ulicy Noniewicza 8. Nie musiała daleko szukać. Maria Dąbrowska wciąż mieszkała pod tym adresem. Była nauczycielką na emeryturze, miała 70 lat. Halina odwiedziła ją pod pretekstem wywiadu o historii edukacji w Suwałkach. Kobieta zaprosiła ją do środka. Mieszkanie było skromne, pełne starych mebli i fotografii. Podczas rozmowy Halina delikatnie skierowała temat na lata 80. Maria natychmiast spoważniała. Powiedziała, że to były trudne czasy. Halina zapytała, czy pamiętała coś szczególnego z tego okresu. Maria przez chwilę milczała. Potem powiedziała, że w 1980 roku została wezwana do kuratorium oświaty. Powiedziano jej, że musi wziąć udział w specjalnym szkoleniu dla nauczycieli. Trwało ono 2 tygodnie. Odbywało się w zamkniętym ośrodku pod miastem. Nie wolno im było opuszczać terenu ani kontaktować się z rodziną. Uczono ich nowych metod nauczania, ale Maria przyznała, że do dziś nie rozumie, czego właściwie tam doświadczyła. Wspomniała, że niektórzy uczestnicy wracali zmienieni, bardziej zdyscyplinowani, mniej skłonni do kwestionowania poleceń. Ona sama czuła, jakby tamte 2 tygodnie wymazały jej część pamięci. Halina wyszła od Marii z jeszcze większym niepokojem. Następne dni były dla Haliny trudne, nie mogła spać. W jej głowie kłębiły się pytania. Co to były za książki? Dlaczego ludzie, którzy je wypożyczali, mieli tak podobne historie? Zamknęła się w swoim mieszkaniu i zaczęła systematycznie analizować księgę. Wypisała wszystkie nazwiska, wszystkie tytuły, wszystkie daty. Znalazła wzór. Większość osób wymienionych w księdze to byli nauczyciele, urzędnicy albo działacze lokalni. Wszyscy wypożyczali książki w regularnych odstępach czasu. Co 2, 3 tygodnie. I wszyscy znikali z rejestru mniej więcej w tym samym okresie, między 82 a 83 rokiem. Halina postanowiła sprawdzić, czy istnieje jakikolwiek ślad po tych książkach w oficjalnych katalogach biblioteki. Spędziła cały weekend, przeglądając stare rejestry nabytków. Nic. Żadna z książek z Czarnej Księgi nigdy oficjalnie nie istniała. Nie było o nich żadnego wpisu, żadnego śladu zakupu, żadnej ewidencji. To było niemożliwe. Każda książka, która trafiała do biblioteki, musiała być zarejestrowana.
Takie były przepisy. Tymczasem te pozycje jakby nigdy nie istniały. Chyba że ktoś celowo je ukrył. Chyba że były częścią czegoś, co miało pozostać tajemnicą. Halina czuła, że stoi przed czymś znacznie większym, niż mogła sobie wyobrazić. Wreszcie postanowiła zrobić coś, co mogło być ryzykowne. Odnalazła adres kuratora oświaty, który pracował w Suwałkach w latach 80. Nazywał się Kazimierz Bronowski. Już nie pełnił tej funkcji, ale wciąż mieszkał w mieście, w spokojnej dzielnicy willowej. Halina podjechała tam pewnego wieczoru. Dom był duży, otoczony wysokim płotem. Zapukała do bramy. Otworzył jej sam Bronowski, mężczyzna po 70, z gęstymi, białymi wąsami i przenikliwym spojrzeniem. Halina przedstawiła się i powiedziała, że prowadzi badania nad historią lokalnej edukacji. Bronowski zmierzył ją wzrokiem. Zaprosił do środka, ale jego gościnność była oschła. Usiedli w salonie. Halina zaczęła od neutralnych pytań o system edukacji w latach 80. Bronowski odpowiadał chętnie, ale powierzchownie. Wtedy Halina zadała kluczowe pytanie. Czy w tamtych latach odbywały się jakieś specjalne szkolenia dla nauczycieli? Bronowski zamarł. Przez moment wydawało się, że nie odpowie. Potem powiedział, że owszem, były różne programy doskonalenia zawodowego. To było normalne. Halina nacisnęła, a co z programami, które odbywały się w zamkniętych ośrodkach bez kontaktu z rodziną? Bronowski zmienił się w twarzy. Wstał i powiedział, że nie rozumie, o czym ona mówi. Poprosił ją, żeby wyszła. Halina próbowała jeszcze coś powiedzieć, ale Bronowski był nieugięty. Wyprowadził ją do drzwi i zamknął je za nią bez słowa. W drodze powrotnej do domu Halina wiedziała już na pewno, że trafiła na coś poważnego. Reakcja Bronowskiego była zbyt gwałtowna, żeby była przypadkowa. Postanowiła pójść dalej. W księdze było jeszcze jedno nazwisko, które wzbudziło jej szczególne zainteresowanie. Andrzej Kowalski, nauczyciel fizyki, który wypożyczył największą liczbę książek z całej listy. Aż 23 tytuły w ciągu 3 lat. Odnalazła jego adres, mieszkał na obrzeżach miasta, w małym domku z ogrodem. Gdy tam dotarła, zastała go w warsztacie. Był mężczyzną po 50, wysokim, o siwiejących włosach i spokojnym wyrazie twarzy. Halina przedstawiła się i powiedziała prawdę, że znalazła starą księgę wypożyczeń i jego nazwisko tam figuruje, że próbuje zrozumieć, co się wtedy działo. Andrzej przez długą chwilę milczał.
Potem westchnął i powiedział, żeby weszła do domu. W środku Andrzej zaparzył herbatę. Usiedli przy kuchennym stole. Przez chwilę panowała cisza, którą przerywało jedynie tykanie starego zegara na ścianie. Wreszcie Andrzej zaczął mówić. Powiedział, że przez długie lata starał się o tym zapomnieć, że próbował żyć tak, jakby tamte wydarzenia nigdy się nie zdarzyły, ale pamięć nie daje się tak łatwo wymazać. W 1979 roku został wezwany do kuratora oświaty. Powiedziano mu, że został wybrany do udziału w specjalnym programie szkoleniowym. Miał to być prestiż, awans zawodowy, możliwość rozwoju. Odmowa nie wchodziła w grę. Program nazywał się Pedagogika Przyszłości. Odbywał się w ośrodku oddalonym o jakieś 20 kilometrów od Suwałk, w lesie z dala od cywilizacji. Budynek był stary, przypominał dawny pałac lub sanatorium. Uczestników było około 30. Wszyscy nauczyciele, wszyscy z regionu. Przez pierwsze dni wszystko wydawało się normalne. Wykłady o nowoczesnych metodach nauczania, dyskusje grupowe, ćwiczenia praktyczne. Ale stopniowo atmosfera się zmieniała. Zajęcia trwały coraz dłużej, czasem do późnych godzin nocnych. Nauczyciele byli poddawani dziwnym testom psychologicznym. Pytano ich o przekonania, o rodziny, o lęki. Każda odpowiedź była notowana. Andrzej zaczął zauważać, że niektórzy uczestnicy stają się coraz bardziej apatyczni. Jeden z jego kolegów, nauczyciel historii o nazwisku Tomasz Zalewski, powiedział mu w sekrecie, że ma wrażenie, jakby ktoś próbował ich reprogramować. Andrzej pamiętał, że w bibliotece ośrodka były właśnie te książki, tytuły, które teraz widział w Czarnej Księdze. Uczestnicy byli zachęcani do ich czytania. Mówiono, że to obowiązkowa lektura. Ale Andrzej zauważył coś dziwnego. Te książki nie były zwykłymi podręcznikami. Zawierały szczegółowe instrukcje, jak kontrolować zachowanie uczniów, jak wychwytywać nieposłusznych, jak raportować o rodzinach. Techniki manipulacji, metody wywierania psychologicznego nacisku, wszystko okryte językiem pedagogiki i nauki. Andrzej próbował protestować. Rozmawiał z organizatorami. Powiedziano mu, że albo będzie współpracował, albo jego przyszłość zawodowa jest zakończona. Groźby były subtelne, ale wyraźne. Po 3 tygodniach program się skończył. Wszyscy wrócili do swoich szkół, ale coś się zmieniło. Koledzy Andrzeja zaczęli zachowywać się inaczej, bardziej lojalni wobec władz, mniej krytyczni, bardziej skłonni do donoszenia o niewygodnych uczniach czy rodzicach.
Andrzej próbował zachować własne zasady, ale było to trudne. Ciągle go obserwowano, ciągle pytano, dlaczego nie stosuje nowych metod. W 1982 roku Tomasz Zalewski, ten jego kolega, który również brał udział w programie, popełnił samobójstwo. Oficjalnie przyczyną była depresja, ale Andrzej wiedział, że Tomasz nie mógł znieść tego, kim się stał, że nie mógł znieść wiedzy o tym, w czym uczestniczył. Po tym wydarzeniu Andrzej postanowił odciąć się od tego wszystkiego. Zmienił szkołę, przeniósł się na obrzeża miasta, ograniczył kontakty, starał się żyć cicho. Halina słuchała tego wszystkiego z rosnącym przerażeniem. Zapytała, czy ośrodek jeszcze istnieje. Andrzej pokręcił głową. Powiedział, że budynek został zamknięty w 1983 roku, podobno z powodu problemów strukturalnych. Ale on podejrzewał, że program został po prostu przeniesiony gdzie indziej albo zakończony. Halina zapytała, czy ma jakieś dowody. Andrzej westchnął. Powiedział, że wszystko zostało zniszczone. Dokumenty, raporty, listy uczestników. Jedynym śladem, jaki pozostał, była właśnie ta czarna księga, którą Halina znalazła. I teraz ona ją ma. Halina wróciła do domu z głową pełną myśli. Rozłożyła księgę na stole i ponownie przejrzała wszystkie wpisy. Teraz rozumiała już, co one oznaczają. To nie był zwykły rejestr wypożyczeń. To była lista ludzi, którzy przeszli przez program. Lista ludzi, którzy zostali poddani psychologicznemu treningowi mającemu na celu podporządkowanie ich systemowi. Książki były narzędziem. Zawierały instrukcje, techniki, metody. Były sposobem na przekształcenie normalnych nauczycieli w posłusznych wykonawców poleceń. Halina czuła mieszankę strachu i gniewu. Pytała sama siebie, co powinna zrobić z tą wiedzą. Zgłosić to na policję? Do kogo? System, który stworzył ten program, wciąż istniał, choć może w innej formie. Ludzie, którzy za to odpowiadali, prawdopodobnie nadal zajmowali wysokie stanowiska. Opublikować to. Kto by jej uwierzył? Nie miała żadnych twardych dowodów oprócz starej księgi i relacji kilku osób. Przez kilka dni Halina żyła w zawieszeniu. Chodziła do pracy, wykonywała swoje obowiązki, ale myślami była gdzie indziej. Pewnego wieczoru zadzwonił do niej telefon. Odebrała. Po drugiej stronie był męski głos. Spokojny, ale chłodny. Mężczyzna przedstawił się jako przedstawiciel kuratorium. Powiedział, że dowiedział się o jej poszukiwaniach, że zadaje pytania, które mogą być niewygodne.
Zaproponował spotkanie. Halina, choć przerażona, zgodziła się. Spotkali się w małej kawiarni na peryferiach miasta. Mężczyzna był po czterdziestce, w ciemnym garniturze, z beznamiętnym wyrazem twarzy. Nie przedstawił się z imienia. Powiedział tylko, że wie o znalezisku Haliny, że rozumie jej ciekawość, ale zasugerował, że niektóre rzeczy lepiej pozostawić w przeszłości. Halina zapytała wprost, dlaczego? Mężczyzna uśmiechnął się blado. Powiedział, że tamte czasy były trudne, że podejmowano decyzje, które dziś mogą wydawać się kontrowersyjne. Ale wszystko to było robione w interesie stabilności społecznej. Halina poczuła, jak narasta w niej złość. Zapytała, czy wie, ile osób ucierpiało, ile osób zostało zmienionych bez swojej zgody. Mężczyzna wzruszył ramionami. Powiedział, że ofiara jest ceną postępu. Potem dodał coś, co zmroziło Halinę. Powiedział, że gdyby księga zniknęła, nikt nie musiałby o tym pamiętać, że Halina mogłaby wrócić do swojego spokojnego życia, może nawet otrzymałaby awans. Tym razem zapraszam was, żeby zapisali się do kanału i zostali z nami na dłużej, bo takich historii będzie jeszcze więcej. A teraz wracamy do opowieści. Halina wstała od stolika. Powiedziała, że nie jest zainteresowana. Wyszła z kawiarni, czując, jak drżą jej ręce. Wiedziała, że postawiła się w niebezpiecznej sytuacji, ale nie mogła udawać, że nic się nie stało. Tej samej nocy Halina podjęła decyzję. Postanowiła zrobić kopię księgi. Wszystkie strony, wszystkie wpisy. Ukryła oryginał w swoim mieszkaniu, a kopię wysłała do trzech różnych osób. Do starego kolegi dziennikarza w Warszawie, do adwokata specjalizującego się w prawach człowieka i do znajomego historyka z uniwersytetu. W liście dołączonym do kopii opisała całą sprawę. Swoje znalezisko, rozmowy z ludźmi, spotkanie z tajemniczym mężczyzną. Poprosiła, żeby w razie gdyby coś jej się stało, upublicznili te informacje. Po wysłaniu listów Halina poczuła pewną ulgę, ale strach nie znikał. Następnego dnia w bibliotece zauważyła, że ktoś przeszukiwał jej biurko. Dokumenty były lekko przesunięte, szuflady nie do końca zamknięte. Wieczorem, wracając do domu, miała wrażenie, że ktoś za nią idzie. Ale gdy się odwróciła, nikogo nie było. Halina zaczęła unikać samotnych spacerów. Starała się zawsze być w towarzystwie innych ludzi. Mijały tygodnie, nic się nie działo. Może zapomnieli o niej. Może uznali, że nie jest zagrożeniem. Ale pewnego dnia przyszła odpowiedź od jej kolegi dziennikarza.
Napisał, że sprawa jest bardzo poważna, ale trudna do zbadania. Wiele osób boi się mówić. Obiecał jednak, że będzie próbował dotrzeć do innych świadków. Historyk również odpowiedział. Potwierdził, że znalazł wzmianki o podobnych programach prowadzonych w innych regionach kraju w tamtym okresie. Nie były oficjalnie dokumentowane, ale istnieją relacje świadków. Wszystko to było częścią większego systemu kontroli społecznej. Minął rok. Halina nadal pracowała w bibliotece. Czarna księga wciąż była ukryta w jej mieszkaniu. Czasem brała ją do ręki i przeglądała wpisy, jakby chciała upewnić się, że to wszystko nie był sen. Każde nazwisko to ludzka historia. Każdy tytuł książki to narzędzie kontroli. W 1985 roku sytuacja polityczna w Polsce zaczęła się zmieniać. Ludzie coraz głośniej domagali się reform, wolności, prawdy. Halina obserwowała te zmiany z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony miała nadzieję, że może nadszedł czas, żeby prawda o programie wyszła na jaw. Z drugiej bała się, że będzie zbyt niebezpiecznie. Pewnego dnia odwiedził ją Andrzej Kowalski, nauczyciel, z którym rozmawiała rok wcześniej. Powiedział, że inni uczestnicy programu zaczynają się odzywać, że tworzą grupę wsparcia dla tych, którzy chcą opowiedzieć swoją historię. Zapytał, czy Halina byłaby skłonna użyć księgi jako dowodu. Halina zastanowiła się. Wiedziała, że to będzie oznaczało koniec jej spokoju, ale wiedziała też, że to jedyna szansa na sprawiedliwość dla tych ludzi. Zgodziła się. W następnych miesiącach grupa byłych uczestników programu spotkała się kilkakrotnie. Halina przyniosła kopię księgi. Każdy mógł odnaleźć w niej swoje nazwisko. Niektórzy płakali, inni milczeli w skupieniu. Wszyscy czuli ulgę, że ktoś wreszcie uwierzył w ich historię. Postanowili zgłosić sprawę do prokuratury. Napisali wspólne oświadczenie. Dołączyli kopię księgi i relacje świadków. Wiedzieli, że proces będzie długi, że nie wszystkie pytania znajdą odpowiedź, że niektórzy winni mogą nigdy nie zostać pociągnięci do odpowiedzialności, ale przynajmniej prawda zacznie wychodzić na jaw. Halina przez cały ten czas nie opuszczała swojej biblioteki. Codziennie przychodziła do pracy, porządkowała książki, pomagała czytelnikom, ale w środku czuła się zmieniona. Wiedziała teraz, że historia nie jest tylko zapisana w książkach na półkach, że czasem najbardziej mroczne sekrety ukryte są w najciemniejszych kątach, gdzie nikt nie zagląda.
Że prawda wymaga odwagi, żeby ją odkryć i jeszcze większej odwagi, żeby ją powiedzieć. Minęło kilka lat. Prokuratura przeprowadziła śledztwo. Było ono trudne i pełne przeszkód. Wielu świadków bało się mówić. Dokumenty znikały. Ale dzięki Czarnej Księdze i relacjom uczestników udało się potwierdzić istnienie programu. Ustalono, że był on częścią szerszej inicjatywy, mającej na celu zwiększenie kontroli nad systemem edukacji. Celem było stworzenie kadry nauczycieli, którzy będą lojalni wobec władzy i skłonni do nadzorowania nie tylko uczniów, ale i ich rodzin. Niektórzy organizatorzy zostali odnalezieni. Bronowski, były kurator oświaty, odmówił składania zeznań. Zmarł rok później. Inni powiedzieli, że tylko wykonywali rozkazy, że sami nie rozumieli pełnego zakresu programu. Sąd finalnie uznał, że doszło do naruszenia praw człowieka, ale z powodu upływu czasu i braku bezpośrednich dowodów winy większość osób odpowiedzialnych uniknęła kary. Dla wielu uczestników to była gorzka satysfakcja. Przynajmniej ich historia została uznana. Przynajmniej nikt nie mógł już powiedzieć, że to nieprawda. Halina Kowalczyk kontynuowała pracę w bibliotece aż do swojej emerytury w 1998 roku. Czarna Księga ostatecznie trafiła do Archiwum Państwowego jako dowód historyczny. Stała się częścią zbiorów dokumentujących ciemne strony komunistycznego systemu w Polsce. Po przejściu na emeryturę Halina często dostawała listy od ludzi, którzy przeczytali o jej historii w gazetach. Pisali, że ona dała im odwagę, żeby opowiedzieć własne doświadczenia, że dzięki niej zrozumieli, że nie byli sami. Halina nigdy nie uważała się za bohaterkę. Mówiła, że po prostu zrobiła to, co było słuszne, że znalazła coś, co nie powinno zostać zapomniane i postanowiła, że o tym opowie. Że czasem jedna osoba może zmienić bieg historii, jeśli tylko nie boi się zadawać niewygodnych pytań. Historia biblioteki w Suwałkach przetrwała lata i stała się częścią lokalnej pamięci. Młode pokolenia dowiadywały się o programie z podręczników historii, ale dla tych, którzy żyli w tamtych czasach, była to nie tyle historia,